Nie ma nic straszniejszego niż informacja przed filmem, że jest on oparty na faktach. Dziś przedstawiam Wam pierwszą część zestawienia najlepszych horrorów opartych na rzeczywistych wydarzeniach. Subujcie kanał, żeby otrzymać powiadomienie o kolejnej części tego zestawienia. Egzorcyzmy Emily Rose. Erin to prawniczka, która broni księdza egzorcysty w procesie o spowodowanie śmierci. Oskarżony twierdzi, że dziewiętnastoletnia Emily Rose została opętana przez demona. Oskarżyciel przedstawia jednak suche fakty oraz zeznania specjalistów dowodzące, że Emily była po prostu chora. Historia przedstawiona w filmie oparta jest na prawdziwej historii Anneliese Michel, Niemce, która w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zaczęła się skarżyć na demoniczne ataki, które lekarze zdiagnozowali jako epilepsję. Zastosowano leczenie farmakologiczne lekami wywołującymi niebezpieczne dla życia skutki uboczne. Gdy po sześciu latach terapia nie przyniosła rezultatu, postanowiono odprawić egzorcyzmy. Przez czternaście dni ich trwania dziewczyna jadła tylko robaki i pająki i piła tylko swój mocz. Agresję wzbudzały w niej krzyże, różańce i inne dewocjonalia. Ostatecznie Anneliese zmarła. Egzorcyzmy przeprowadzało dwóch księży, którzy zostali oskarżeni. W głośnym, trwającym dwa lata procesie nazwanym procesem egzorcystów dnia pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku ogłoszono wyrok. Na karę pół roku więzienia skazani zostali ojciec Arnold Renz, ksiądz Ernst Alt oraz rodzice Anneliese Joseph i Ann Michel. Zdaniem sądu przyczyną zgonu dwudziestoczteroletniej dziewczyny były egzorcyzmy, które wycieńczyły jej organizm. W obronie egzorcystów nie odezwał się wówczas żaden z niemieckich biskupów, a Joseph Stangl, biskup Würzburga, który sam wydał wcześniej zgodę na egzorcyzmy Anneliese, opublikował oświadczenie, w którym stwierdził, że szatan nie istnieje, a opętanie jest chorobą. Egzorcyzmy Emily Rose to dramat sądowy w reżyserii Scotta Derricksona, twórcy Sinistera i Czarnego Telefonu. Przedstawia proces mający na celu ustalić winę lub niewinność księdza, który przeprowadzał egzorcyzmy. W filmie zachowania Emily tłumaczone są dowodami naukowymi przedstawianymi przez specjalistów i lekarzy. Obrona natomiast stara się dowieść prawdziwości opętania. Ostateczny werdykt pozostawiony jest ocenie widza. Kronika opętania. Nastoletnia dziewczynka na wyprzedaży garażowej kupuje antyczną skrzynkę z hebrajskimi napisami. Wkrótce dziewczynka zaczyna zachowywać się niepokojąco, a dom atakuje plaga ciem. Okazuje się, że w szkatułce zamknięty był demon dybuk, który opętał nastolatkę. Jedynym ratunkiem są egzorcyzmy przeprowadzone przez ortodoksyjnego Żyda.
Według mitologii żydowskiej dybuk jest niespokojnym, złośliwym duchem, który potrafi nawiedzać, a nawet opętać żywych. Czasem uważa się, że jest przywiązany do części duszy zmarłego i pomaga mu w niedokończonych sprawach, nie odpoczywając, dopóki nie osiągnie swego celu. Skrzynka, o której mowa w filmie, naprawdę istnieje. Około roku dwutysięcznego na aukcji internetowej została wystawiona stara skrzynka na wino, której właścicielką była wcześniej niejaka Hawelech, polska Żydówka, która przeżyła Holokaust. Przedmiot kupił Amerykanin Kevin Manis. Wewnątrz znajdowały się dziwne przedmioty. Dwa pensy z lat dwudziestych dwudziestego wieku, kosmyk blond i brązowych włosów związanych sznurkiem, mały granitowy posąg z wygrawerowanym hebrajskim słowem szalom, mały kielich do wina, suszony pączek róży i pojedynczy świecznik z czterema nogami w kształcie ośmiornicy. Manis podarował przedmiot matce. Wkrótce po tym wydarzeniu kobieta dostała udaru i straciła mowę na jakiś czas. Szkatułka wydzielała też zapachy jaśminu i kociej uryny, a drzwi w domu same się otwierały. Manis domyślił się, że szkatułka przynosi pecha i próbował się jej pozbyć, ale każda osoba, która ją przejmowała, skarżyła się na koszmary, pojawiające się siniaki na całym ciele, czy śmierć małych zwierząt w domu, jak myszy czy rybki akwariowe. Ostatecznie skrzynka trafiła do Jasona Haxtona z Kolegium Muzeum Medycyny Osteopatycznej w Kirksville, który trzymał ją zakopaną w wojskowej skrzyni po tym, jak zaczął mieć przez nią problemy zdrowotne. Haxton współpracował z rabinami, aby zapieczętować pudełko, co przyniosło zamierzony skutek. Obecnie pudełko znajduje się w rękach Zacka Bagansa, badacza zjawisk paranormalnych. The Town That Dreaded Sundown. W małym teksańskim miasteczku Texarkana dochodzi do serii morderstw. Niezidentyfikowany osobnik pozbawia życia pary, które w odosobnieniu chciały spędzić upojną noc na tylnym siedzeniu samochodu. Zabójcę próbuje złapać zastępca szeryfa. The Town That Dreaded Sundown to slasher nakręcony na podstawie makabrycznych morderstw, które miały miejsce w małym miasteczku Texarkana w stanie Teksas. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku zamaskowany zabójca nazwany potem Phantom Killer w ciągu sześciu miesięcy zamordował pięć osób. Całe miasteczko drżało z obawy o życie. Pierwszy atak morderca przypuścił dwudziestego drugiego lutego. Dwójka młodych ludzi po opuszczeniu kina przesiadywała w ustronnym miejscu w samochodzie, gdy zaatakował napastnik w masce przypominającej poszewkę na poduszkę.
Mężczyznę pobił pistoletem, a kobietę zgwałcił. Nie pozbawił ich jednak życia. Kolejna para, którą zaatakował w Alejce Zakochanych, nie miała tyle szczęścia. Oboje zginęli od licznych strzałów z pistoletu. Ostatnie podwójne morderstwo Phantom Killer dokonał już trzy tygodnie później na parze nastolatków. Ofiary ponownie zginęły od kul. Co ciekawe, ciało mężczyzny zostało znalezione dwie mile od miejsca zbrodni, oparte o drzewo, z ręką w kieszeni płaszcza. Ostatni napad różnił się od poprzednich. Zabójca wtargnął do posiadłości pewnego małżeństwa, zabijając mężczyznę. Postrzelonej kobiecie udało się uciec. To, co łączy wszystkie zabójstwa, to fakt, że nikt nie widział twarzy zamaskowanego napastnika. Sam morderca zniknął równie nagle, jak się pojawił. Wszczęte zostało śledztwo, ale sprawcy tych zbrodni nigdy nie pojmano. Reżyser filmu The Town That Dreaded Sundown, Charles B. Pierce, został po premierze oskarżony przez mieszkańców Texarkany za zbyt wierne odtworzenie historii Phantom Killera. Udręczeni. Matt, który choruje na raka, przeprowadza się z rodziną do starego domu. Chłopak wkrótce doświadcza halucynacji i widzi duchy. Pomóc w rozwiązaniu zagadki domu pomoże mu miejscowy ksiądz poznany w szpitalu. Horror Udręczeni nakręcony jest na podstawie wydarzeń z życia Carmen Snedeker. W latach osiemdziesiątych Carmen wraz z mężem, dwoma synami, córką i siostrzenicą wprowadzają się do starego domu w Southington w stanie Connecticut. Starszy syn małżeństwa miał zdiagnozowanego chłoniaka i rodzina wybrała ten dom, aby mieszkać bliżej lekarza, mimo że budynek funkcjonował wcześniej jako zakład pogrzebowy, a w jego piwnicy wciąż spoczywał zakrwawiony sprzęt i wyposażenie. Wkrótce rodzina zaczęła doświadczać dziwnych wydarzeń. Przedmioty znajdowano w innych miejscach niż je pozostawiono, a dzieci mówiły o obcych ludziach widzianych w domu, w szczególności o mężczyźnie w długich, czarnych włosach. Osobowość starszego syna zaczęła się zmieniać. Stał się agresywny i atakował rodzinę. Lekarze stwierdzili schizofrenię, ale rodzice byli przekonani, że to przez wpływ duchów zamieszkujących ich dom. Ostatecznie zatrudniono parę słynnych demonologów, Eda i Lorraine Warrenów, którzy zamieszkali ze Snedekerami na kilka tygodni. Warrenowie wydali wyrok. Pracownicy pogrzebowi, którzy pracowali w domu, praktykowali nekromancję i napełniali dom głębokim złem. Warrenowie przeprowadzili egzorcyzmy, aby uwolnić dom od zła i zapewnili rodzinie bezpieczny powrót.
W historii tej znajdują się jednak luki. Po pierwsze, byli właściciele domu twierdzą, że dom nigdy nie był zakładem pogrzebowym, ani nie był nękany przez złe duchy. Po drugie, Ray Garton, pisząc książkę o tych wydarzeniach, przeprowadził wywiad z Warrenami, w którym Ed powiedział: oni są szaleni, masz strzępy historii, użyj tego, co działa, a resztę wymyśl. Po prostu zmyśl to tak, by było przerażające. Tragedia na przełęczy Diatłowa. Grupa amerykańskich studentów wyrusza w góry Uralu, aby nakręcić dokument o tajemniczym zniknięciu rosyjskiej ekspedycji z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Grupa ma zamiar dotrzeć do niesławnej przełęczy Diatłowa, o której miejscowi opowiadają tajemnicze, złowrogie opowieści. Tragedia na przełęczy Diatłowa to horror nakręcony w konwencji paradokumentalnej, przedstawiający rekonstrukcję jednego z najbardziej tajemniczych śmierci w historii. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku student piątego roku Wydziału Radiotechnicznego Politechniki Uralskiej Igor Diatłow zorganizował zimową wyprawę w Uralskie Góry. Trasa wyprawy wynosiła ponad trzysta kilometrów. Przebieg wyprawy znamy ze szczątkowych zapisków w znalezionym dzienniku. Gdy ekspedycja nie pojawiała się z powrotem w umówionym dniu, wysłano ekipę ratunkową. To, co na miejscu zastała ekipa ratunkowa, było bardzo dziwne i budziło grozę. Odnaleziono namiot grupy, którego jedna ze ścian była rozcięta od wewnątrz. Następnego dnia odnaleziono zwłoki dwóch członków, bose i ubrane jedynie w bieliznę, choć panował wówczas około dwudziestostopniowy mróz. Ciała były równo ułożone i przykryte podartym prześcieradłem. Jednak najbardziej przerażające były zwłoki odnalezione dwa dni później. Ludmiła Dubinina klęczała z rękami i głową opartymi na krawędzi jaru. Nie miała też gałek ocznych, podobnie jak Siemion Zołotariow, który ściskał w dłoniach notes. Nikołaj Thibaut-Brignol miał strzaskaną czaszkę, a Zołotariow i Dubinina zmiażdżone klatki piersiowe. Śledczy ustalili, że ta trójka zmarła później niż pozostali uczestnicy wyprawy. Ich obrażenia nie mogły być skutkiem zejścia lawiny bądź hipotermii, gdyż Ludmiła zmarła z powodu rany kłutej serca, zaś Nikołaj złamania podstawy czaszki i krwotoku do opon mózgowych. Śledztwo wykazało, że na przełomie stycznia i lutego nad Górami Uralskimi pojawiały się dziwne, świecące kule. Wyniki autopsji również były dziwne. Takie obrażenia, bez naruszenia tkanek miękkich klatki piersiowej, przypominają uszkodzenia ciała powstające wskutek fali uderzeniowej. Co więcej, jedne ze zwłok były napromieniowane.
Co spotkało wyprawę Diatłowa? Czy napotkali mitologiczne, nieznane ludzkości stworzenie, które ich zaatakowało? Może ekspedycja napotkała U F O? A może w całą sprawę zaangażowane były wojskowe eksperymenty? Film Tragedia na przełęczy Diatłowa podejmuje próbę rozwiązania zagadki i robi to na swój ciekawy sposób. A jaka jest Twoja teoria o tym wydarzeniu? Pisz w komentarzu. Megan is Missing. Film opowiada historię Megan, nastolatki, która zostaje porwana i uwięziona przez tajemniczego porywacza. Jest to jeden z najbardziej wstrząsających horrorów nakręconych w konwencji paradokumentu. Niewiele osób jednak zdaje sobie sprawę, że ta historia oparta jest na faktach. Jeśli chcecie dowiedzieć się szczegółów, zapraszam do recenzji, która się właśnie wyświetla. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeśli chcecie otrzymać powiadomienie o kolejnej części zestawienia. Dajcie łapkę w górę, jeśli filmik Wam się podobał i piszcie w komentarzach, jakie filmy mogłyby się znaleźć w drugiej części zestawienia. Do zobaczenia.